Hej, z tej strony AleQ i zapraszam was do kolejnego odcinka z serii Zagrajmy w Diablo trzy. Hmm, osiągnięcia, wow. Dobra. Co my tu mamy ogólnie? Aha, mamy pogadać z Leą.
Obiecałem Marko, że go ochronię, a teraz on nie żyje.
Pokaż, co tu mamy. A, to są z tamtego konta jeszcze. Widzicie te miksturki? Które miksturki są te? O, to są te nawet, patrzcie. A ta do tego pasuje, patrz jak ulał. Osiągnięcie, dobra. Kontynuujmy.
Chodźmy, poszukamy twojego wujka.
Najpierw musimy otworzyć katedrę. Strażnicy zamknęli ją, zanim zostali zaatakowani. Rumford powiedział mi, że przebili się do chaty Adrii. Klucz powinien tam być.
Jak już mogliście zauważyć, zrobiło się jakby takie, hmm, jak to mam powiedzieć, yy, już wstęp do Reaper of Souls. No. O, na przykład to się zmieniło. Stare ruiny.
Otworzę ci bramę.
Dobra, tam tylko chciałem tych rozwalić. Co byli blisko, a tutaj idziemy dalej.
Adria była moją matką, ale niewiele o niej wiem. Umarła, gdy byłam jeszcze dzieckiem. Wychował mnie wujek Deckard.
A twój ojciec?
Podobno był wielkim wojownikiem, który zaginął, kiedy Tristram opanowały demony.
Jest bardzo dobrze, zwykłe części jakieś. A tu nic nie ma. Więc spokojnie możemy się zająć tymi świeżakami. Ciach, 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 ciach. No i zobaczcie, jak przepięknie tutaj wszystkich po prostu jedziemy. No, jakieś zwłoki, nic oczywiście w nich nie ma. Ale kontynuujmy. Naprzód idziemy. Co tu mamy? Hmm. Beczka jakaś.
Patrz, ukryta piwnica. Chodź ze mną.
Martwy strażnik. Martwy strażnik, tu nic nie ma.
Twoja matka miała tajemnicę.
Ludzie mówili, że była wiedźmą, ale nigdy w to nie wierzyłam.
No i...
Kapitan Dalton?
Dobra, spokojnie, najpierw tego bossa trzeba tu pozałatwiać. Oj, teraz to już będzie na luzie. Co tu mamy? Mamy jakieś te gesy. Rozwal beczki oczywiście. A tu coś mamy? Chyba nie. Ale dostałem kilka części. Pokaż, co tu mamy. Gorszy napierśnik. Rękawice można powiedzieć, no to jest takie same. A tego to ja nie, nawet nie będę wymieniał, bo ja mam bardzo dobrą broń, jestem z niej zadowolony bardzo. Więc na razie tutaj nie ma co zmieniać. Pogadajmy sobie z nią.
Oto klucz i dziennik mojej matki. Niepokoi mnie to, co zobaczyłam. Chcę dowiedzieć się więcej, ale to musi zaczekać. Najpierw trzeba uratować wujka Deckarda.
Ja pójdę. Ty zostań i dowiedz się jak najwięcej.
Dziękuję.
Aidan przyszedł do mnie zeszłej nocy. Podejrzewałam, co kryje się w jego zatroskanym sercu. Pocieszyłam go najlepiej jak umiałam. Bez względu na to, gdzie się uda, piekło będzie kroczyć za nim. Cienie znów zawisły nad Tristram. Lecz tak jak Aidan, odejdę, zanim nas ogarną.
O, to są... Yy, to są pułapki. To właśnie. A nie chcę sam gadać. Ona i tak nie ma nic ciekawego do powiedzenia, to... Umiejętność mamy tą, co... O. A tu się będą dostawać teraz potworki. Giń. Giń, giń. Giń. No i tyle. Tyle było w temacie. A tutaj co mamy? Nic oczywiście. Kolczatka, bardzo, do, bardzo fajne, bardzo pułapka, taka dobra nawet, można powiedzieć, nie byle jak, ale muzyka się włączyła, Jezu. Się wystraszyłem aż.
Tylu zabitych.
Dobra, tutaj coś mamy? Chyba nie, bo nic mi nie pokazuje. Dostałem jakieś rękawice, gorsze oczywiście od moich, jak żeby inaczej. Kierujmy się naprzód. Tyn, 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 tyn. Tyn, tyn, tyn. Eee, szybciutko tu wszystko.
Katedra w Tristram. Jestem już blisko upadłej gwiazdy.
Hmm. No, niby jesteśmy blisko, no ale to jeszcze ktoś czuje, nas długa podróż czeka.
No i spokojnie. Katedrę otwieramy i co tu mamy? Oczywiście ożywieńce. Ich to ciągle jest... No i wchodzimy do katedry. Nie ma co nawet... A, spadła. Dobra, ruszamy. Tu nic nie ma. Tu też nic nie ma, jak widać.
A więc to tutaj spadła gwiazda. Mój cel musi być blisko.
Dobra. A niech to walnie w tych. Oj, pięknie. To po prostu przepięknie to zrobiło. O, ty jeszcze żyłeś? No patrzcie, cwaniaczka. No tutaj sobie idziemy, zobaczymy co tu mamy.
Pomocy! To jest we mnie! W środku! Aaaa!
I się przemienisz i co? Jak miałem ci pomóc, człowieku, jak ty już byłeś przemieniony. Dobra. Co tu wam takiego, no... A, rzuć to tam gdzieś. A niech tam coś robi, coś z tym, bo... Nie ma tu nic. Biedota. Normalnie bieda. No zejdziemy sobie tutaj. Żebym czegoś nie ominął. Ja już wam mówiłem w poprzednim odcinku, że będę y, w, wszystko robił. Każdy quest. Wszystko. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Żygi.
Na tej ziemi pojawiła się nowa zaraza, którą roznoszą nietoperze trupojady. Odkąd wróciłem do Tristram, obserwuję, jak rośnie ich liczebność. Tutejsze moce zła dają im siłę i obawiam się, że najgorsze jeszcze przed nami.
Powalę tego stwora!
No. Sorry za taką ciszę, ale muszę się skupić na walce zawsze. Dobra, jeden załatwiony, teraz ty. Mm, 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 mm. Dobra. Dobra, jeszcze cofnij się. Jeszcze. Jeszcze.
O ile ich tu jeszcze jest? Ja pierdzielę. Tu zginę prędzej niż kuźwa zabiję to. Dobra.
Czuję się lepiej.
Dobra, jeszcze ty. Ciach. I ciach. I ciach. I ciach. No nareszcie. Już myślałem, że nie utukę tych. Tego czegoś, no. Zobaczmy, czy coś tu nie powylatywało. No oczywiście powylatywały różne takie pierdółki. Tu też nic nie wyleciało? Nie, tu nic. Dobra. Mogę kontynuować. Kalen mówi, czuję się lepiej. No, ja myślę. Jakiś mieczyk, buciki. O, cztery. Lepsze nawet spodnie, no. O, siedem nawet, no proszę. O, proszę, proszę. Ale nic tutaj innego lepszego na razie nie mamy, więc lecimy naprzód. Zobaczymy, co tutaj mamy. Tutaj mamy jakieś takie przejście przez wrota, więc trochę złota zawsze. Dobrze. Wyszliśmy z tego tutaj, co tu mamy? O, tu widzę, że tu poważne rzeczy się dzieją. A to to coś tutaj idzie na mnie jeszcze. Ciach, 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 ciach.
Nie przeżyjesz tego!
Zszywańce są powolne i bezmyślne, ale ich spuchnięte i zdeformowane ciała skrywają wiele niebezpieczeństw. Ostre kolce i plugawe pasożyty. Podobno zszywańce są dziełem jakiegoś większego zła, istoty tak mrocznej, że nie potrafię jej sobie nawet wyobrazić.
Ach, tamte jego gadki to są naj, najlepsze. Co tu mamy? Drewniane drzwi jakieś. A tu nic nie mamy, tylko mamy zwłoki, beczki jakieś. I dobrze. Hmm. Bardzo mnie to cieszy. Beczki, beczki. I co teraz tutaj? O, widzę, że tu kolejna fala przeciwników się kroi. O, o, proszę. Proszę bardzo. Skrzynka. Jakieś badziewia. Tu coś mamy? Nie, tylko zwłoki widzę.
Ile złota, jobo, lolo. Coś tutaj lepszego? O kurde, buciki lepsze. Do sto do leczenia, o Jezu, dawaj mnie to. Od razu lepiej. Leczenie to jest najważniejsze u mnie w tej chwili. A tutaj co było? Tu jest jakieś wejście jeszcze, a tu, tu nie weszło. O kurde, bym takie coś ominął, no to.
Przebiegłe gobliny rabują naszych kupców. A gdy ktoś rusza w pościg, otwierają sobie portal i znikają diabolicznie chichocząc. Wieśniacy sądzą, że gobliny służą wielkiemu władcy demonów o imieniu Chciwość, a co więcej, że portale prowadzą do jego krainy. <laughs> Nonsens.
Czy wy zauważyliście, co właśnie dostaliśmy? Łuk, o wiele lepszy niż mój. No i czyli ten skurwiel miał jakieś dobre tam, y, dobrą broń, więc warto było, warto było go utłuc. Aha, tu było to, dobra. Co tu teraz mamy? Tu mamy jakieś...
Te grzyby są olbrzymie.
Co to jest? Czarny wiele. Wiedźma Adria szuka czarnego grzyba. Wiem o czarnych grzybach tyle co o trelach i morelach, czyli nic. Deckard Cain. Łapitole. What the fuck? Co to jest? A ty mnie tu zaskoczył, patrz to. Cwaniaczka. Ciach, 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 i ciach, i ciach. I bomba! Co tutaj mamy? Bo tak przeszłem obok tych. E, to jest to samo ciągle. Dobra, co tu dalej? Hmm, tu przejdziemy, no robimy kółko. Spadowa, spadowa mnie tu. O, jakaś szarfa. Pokaż to. Lepsza od mojej, o wiele lepsza od mojej, więc zakładamy oczywiście. A tu samo złoto, czy jeszcze coś? Jakieś fajne spodeny, ale nie dla mnie. Nie dla mnie to jest niestety.
Dobra, tutaj nic nie mamy. Tutaj mamy jakieś baciewiaste rzeczy. Hmm, dobra. Aha, no bo tędy bym przeszedł. Gdybym poszedł tą stronę, nie? No to teraz tutaj coś mamy. Tu był jakiś... O, ależ tu się ich nasrało, widzę.
Nabieram sił.
Ależ. Zaraz ci poziom dam, jakieś tam umiejętności, znaczy się. Ale musisz chwilę poczekać, bo niestety jestem tu teraz uziemiony, muszę. A dobra. Poczekają chwilę. Przebicie mam nowe coś. Huragan ognia. O, możemy zrobić to, zobaczymy, jak to będzie działać. O, to jest to zajebiste. To już, to już to kocham. No. Dobra. Jest gites. No i co, tu jest główny quest, czy nie? No proszę.
Zemsta jest słodka.
Ale kocham już to. Nie, no to będzie... To będzie masakra po prostu. No zobacz, co ja tu wyprawiam. <laughs> Masakryczne to jest. No, główny quest tu jest. Dobra. Jeszcze musimy się cofnąć. Ale pokaż, co ja tu zebrałem w ogóle, bo nie patrzę, co zbieram i to ta, i tak się później kończy. Nie, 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 leczenie, leczenie mi zabiera koszmarnie za dużo. A tu daje mi znowu leczenie, zabiera od pancerza i od wytrzymałości. Ale regeneruje coś znowu, no to możemy założyć. Dobra. Tutaj mieliśmy jeszcze dwa wejścia, czy jedno? Jedno chyba, nie? Czekajcie, bo tutaj mamy to. Tak, jedno tylko wejście. Dokładnie. A więc tutaj gdzieś to będzie, nie? Tak, tutaj. Dobra. A wszystko rozwalam na swojej drodze. O ja! Ale szybko to poszło. O! Teraz. Gin.
Mm. Mm. To co to jest? Dziwne to trochę, ale dobra. Pokaż, co tu macie. Cieć, cieć. Co tu jest na Boga? Tutaj mamy jakieś tegesy. Więc sobie tutaj tak zajrzę, co tu mają. Tu nic widać nie mają, więc... Naprzeciwko to zaraz, ale najpierw chcę tu zobaczyć, co tu jest. Z jakieś zwłoki mają. Hmm. Lovely, po prostu lovely. Tutaj coś jest? Też nic nie ma. Bieda, widać tutaj coś. Klepią biedę normalnie, ożywieńcy. Hmm. Ale spokojnie, tutaj teraz... Też nic nie ma. O kurde. To po co żem tu szedł, jak nic nie mają. Wkurzają mnie. O, pulpit skryby. Co tu macie?
Nazywam się Lagdanan i jestem przeklęty. Niegdyś byłem kapitanem w armii króla Leoryka. Służyłem z honorem władcy i ojczyźnie. Nikt nie kochał swego króla bardziej niż ja. Nawet wtedy, kiedy mój miecz przeszywał jego zdeprawowane serce.
A, już się czegoś dowiedzieliśmy. Coś się stało z królem Leorykiem, ale dokładnie co, to nie wiadomo. Na pewno dowiemy się to niedługo. Obluzowany kamień, nic tu nie ma. Co dostałem? Buty kolejne dobre, do wytrzymałości, ale leczenie znowu zabiera. No mnie szlak zaraz z tymi butami trafi. Co kolejne buty to kurde coś zabierają mi. No i tak muszę iść naokoło. To co to daje, no. Dobra. Ale tu coś się będzie działo. Chodźcie, suczki, suczki. Suczki, jupi. Zobacz, co ja tu robię. Zobacz, co ja tu kombinuję normalnie. Co będzie się na następnych levelach działo? O, z tego to aż się boję.
Dobra, luzikowo, luzikowo, wszystko pięknie, cacy. Idziemy na dół, no i przejście nareszcie. A ja sobie jeszcze zobaczę, czy czegoś tu nie ma, nie schowali. Chyba raczej nie, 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 tu nic nie ma. Dobra, przejście Leoryka, co tu mamy? O.
Plugawe pomioty! Odejdźcie precz! Precz! Oby ta półka wytrzymała.
Uuu.
Król szkieletów?
Obudziła mnie moc gwiazdy! Wkrótce wszyscy będą cierpieć tak, jak ja cierpiałem! Straże! Chcę mieć jego kości!
Dobra, baby, idę już ci pomóc. Ciachaj ich, ciachaj, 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 ciachaj. Idę już.
Kejnie! Przybywam ci na ratunek!
Pomocy! Pomocy!
A, cwaniaczki, teraz se bossa przyprowadzili, no. Zobaczymy, co powiecie na pułapkę. No właśnie. Ale mi tej boss. Mhm. Jeszcze żółty. Rozumiałbym niebieski, gdyby był, a on żółty był. Ale się muzyka znowu taka poważna włączyła. O Boże, boję się. Boję się. Dobra, co tu mamy? Dostaliśmy znowu coś nowego. Pokaż, co tu mamy. Ale widzę, że po prostu, no... O, coś lepszego. Dobra, Deckard Cain.
<laughs> Dziękuję ci, ale czemu ryzykowałaś dla mnie życie?
Lea poprosiła mnie o pomoc. Poczuję ulgę, gdy znowu cię zobaczę.
Jak to dobrze, że Lei nic się nie stało.
No kurde, no.
Obawiałem się najgorszego. W starych mapach znalazłem wzmiankę o tajnym przejściu.
Dobra, idziemy.
Musimy omówić sprawę gwiazdy.
No.
Wracajmy do Tristram.
Momencik, bo ja tu teraz się muszę zobaczyć, czy coś tutaj nie schowali przede mną. Cwaniacki. Pamiętam, gdzieś tu była skrzynia jakaś, ale pewnie już ją po... Pewnie ta skrzynia przez drzewo na pewno trafisz, tak. To było genialne. O, coś jeszcze zdobyliśmy. Ale czy coś tutaj jeszcze będzie? Hmm.
Nie ma, dobra, wracamy do nowego Tristram. Posprzedajemy. O.
Obiecałam Lei, że uratuję jej wuja, Deckarda Caina. Kiedy go znalazłam, uciekał przed królem szkieletów. Teraz ta przeklęta kreatura blokuje mi drogę do gwiazdy.
Hmm, krótki przerywnik, no. Ale fajny, nie powiem. O Jezu, kowal mi zniknął. Dobra, to na razie posprz...
Mam trochę. Wykopałem ostatnio kilka interesujących rzeczy. Może rzucisz okiem?
Mm, ciekawe, co takiego ciekawego. Hmm. No i tak jestem biedny, to tutaj nie ma co nawet. Dobra, co ja tu mam na sprzedaż? To ci mogę sprzedać. To też, to też, to też, to też, to też. To też, to też, to też. To też, to też. To też, nie no, bez przesady. No to se schowię, bo to se przerobię. No co zaprawdę powiedziano znowu. O, kolejne do tego. Jakiś grzyb, co to jest w ogóle, to ja nie wiem. Musiałem na razie to tutaj przełożyć. Dobra, to też. To też. To też. To też. To też. I to też. Bye bye, znakomicie jest. No i myślę, że w tym miejscu zakończę odcinek. Jeżeli wam się podobało, to łapy w górę i komentarze. No i tyle. <laughs> O, oczywiście, zapomniałem wam czegoś powiedzieć. Yy, Diablo będzie się pojawiać raz na tydzień, ponieważ no nie mam, nie mam zbyt dużo czasu, żeby tak nagrywać codziennie. Niestety szkoła jest, no wakacje sądzę, że to się zmieni, ale na razie nie ma co na to liczyć. Yy, co dwa dni powinien się pojawić Deluxe, a co cztery FIFA czternaście właśnie. Więc jeszcze raz, jeżeli wam się podobało, to łapy w górę, komentarze. Jeżeli wam się podoba na moim kanale, to subujcie, aktywni bądźcie, no i cóż. O, no i możecie pisać do, na Twitterze też do mnie, odpowiem wszystkim. No i na razie i cześć.